Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Factorio. W tym odcinku planowałbym rozwalenie tej bazy. Jednak zanim to zrobię, chciałbym tą przepalarnię miedzi uruchomić, ponieważ trochę tej miedzi jednak by się przydała, tak żeby móc zrobić karabin, który już zrobić aktualnie powinienem móc. Dokładnie mogę. Oraz większą ilość wieżyczek, a do nich też jest miedź potrzebna. Dokładnie. Tak więc tak bardzo szybko wezmę tutaj dwie kopalnie, które węgiel kopią. Na razie aż tyle węgla nie potrzebuję, bo jak widać pełne pasy są prawie, że. Trochę żelaza tylko schodzi. Właśnie ustawiłem limity. Tak, tutaj, no a może tyle magazynków nie będę potrzebował. Dwa staki wystarczyłyby. Ło, i tutaj tych taśmociągów więcej niż dwa staki to raczej nie zużyję. Uff, aby było. Niepotrzebnie żelazo bym marnował. No ale w każdym razie, proszę bardzo. Tutaj szybko dwie kopalnie. One tutaj na środku będą podłączone. I tak. Szłaby kopalnia. Tak, środkiem to wychodzi. Tak więc zrobię to tak. I zrobię to tak. Ojej. Dobrze. Tak już powinno być ok. Dokładnie. Miedź się już przepala. Skoro mam przy sobie, to wrzucę tutaj na spokojnie kolejne kable. I wrzucę tak, żeby więcej piecy od razu działało z tą miedzią. I tak dalej. Niestety ręcznie będę musiał to poprowadzić, ale postawię już sobie tutaj automaty. No myślę, że powiedzmy, że właśnie chciałbym badania w sumie zacząć, skoro mam miedź. Tutaj mam koła zębate, właściwie aż tyle ich nie potrzebuję, więc dorzucając te koła jestem w stanie zrobić dokładniej miedziane płytki, jestem w stanie zrobić pierwsze centrum badawcze, znaczy centrum automatycznej produkcji badań. Tyle, że potrzebuję co ja mam w ekwipunku? Dużo śmieci, jak widzę. Wrzucę tą miedź, co tutaj mam.
No, w ten sposób niech się przepala. Dokładnie, jak się przyda. I teraz trochę jej zgarnę, chociaż jej nie potrzebuję aż tyle. Chciałem zrobić układy elektroniczne. Gdzie jest mój prąd? Proszę bardzo. I poza układami elektronicznymi chciałbym zrobić więcej. Chciałbym zrobić rozdzielacz. Do niego potrzebuję trochę taśmociągów, tego i płytek żelaznych. O, akurat wszystko mam. I tak, tutaj walnę rozdzielacz. Tutaj. No właściwie, skoro tutaj by szła linia, to rozdzielacz mogę zrobić tutaj. I tak, tutaj poprowadzę to. Tutaj niech będzie w ten sposób. To zrobię tak. To zrobię tak. Dodatkowo poza tym chciałbym podajniki. O, proszę bardzo, i są podajniki. Nawet więcej niż potrzebuję, ale to tak tylko chwilowo, ich aż tyle nie potrzebuję. I tutaj centrum badawcze. Dobrze, badania na nowo mogą ruszyć. Tak więc prawie mogą na nowo ruszyć. Jeszcze tutaj jeden podajnik. No i teraz jeszcze dodatkowo chciałbym zebrać trochę miedzi. Jeszcze więcej żelaza. Chciałbym zrobić takie dodatkowe wieżyczki. Wieżyczki są tutaj. Potrzebuję to, to. Gdzie są moje koła zębate? Nie mam kół zębatych. Tutaj się tworzą, tak więc jeszcze niech będą koła zębate. Dobrze, i tutaj wieżyczki. Gdzie są wieżyczki? Gdzie są koła moje? Nie ma jeszcze. Dobrze, tutaj mam trochę więcej badań, znaczy fiolek z badaniami. Dodatkowe laboratorium zawsze można by stworzyć, ale wieżyczki priorytetem. Chociaż właściwie mam automaty, to czemu by nie stworzyć owego centrum badawczego? Też potrzebuję kół zębatych. Wake. Dobra, i centrum badawcze się kolejne zrobi. Sądzę, będzie przydatne. Właściwie może leżeć tutaj. Badania mogą się przenosić z jednego na drugie. Tak więc prędkość badań będzie podwójna. Czego to nie przerzuca? A, uznało, że nie potrzebuje. No okej. Dobrze, wieżyczki dwie. Dwie będzie raczej mało.
Zrobię więcej. Ile mam amunicji? Amunicji jeszcze też niedużo właściwie. Ale zróbmy już karabin. Tego potrzebuję trochę tego, trochę tego i koła zębate. Dobrze, niech się robi. Ja wezmę trochę żelaza, bo niewiele go mam. Wrzucę więcej kół zębatych, żeby się robiło. Karabin prawie gotowy. Dwie wieżyczki, no więcej. Mam już 4. A powiedzmy jeszcze tą jedną zrobi i nie powinienem potrzebować więcej. Teraz przydałaby się tylko amunicja. Gdyby to tak tutaj dodatkowy podajnik wrzucić. Jest karabin. Tego zamienię sobie z pistoletem już. I tak, niech będzie tutaj jeszcze jeden podajnik się zrobi. Chociaż właściwie niech zrobi się ich więcej. Podajników nigdy za wiele. Teraz tak, żeby to szybciej szło. To szybko się robi. To w ten sposób będzie więcej amunicji. Co mi pasuje. To jest zbiorę więcej żelaza. Wieżyczki mam 5. Sobie tutaj postawię. I tak, chciałbym w tej chwili... Co bym chciał? Podajniki mi się zrobiły, koła zębate mi się zrobiły. Czy poza tym coś potrzebuję do eliminacji tamtego gniazda? Potrzebuję więcej amunicji na pewno. Ale to, co mam aktualnie, jest szansa, że starczy. Teraz tak się brało połowę. Jest amunicja, tu jest amunicja. Dobrze, zobaczmy, co da się zrobić. A więc plan eliminacja gniazda. Czy to wyjdzie? Nie jestem pewien. Mam nadzieję, że nie zginę. Trochę przy okazji światła się odkryje. Radar muszę postawić. Dobrze, jak to wygląda? Duże te gniazdo. Ale jeszcze nie wyglądają, jakby zmutowały, tak więc powinno być ok. Tak, postawię tutaj wieżyczkę z 5 tymi. Potem trochę dalej postawię kolejną wieżyczkę z kolejnymi 9 nawet. Ok, jak to wygląda? Ok, niech się to zabije.
Okej. Gniazdo prawie, że się udało. Okej, i po gnieździe. Super, czyli się udało łatwiej niż sądziłem, żeby mogło. No, postawię to bliżej. Jest moja amunicja z tego. Okej, jest amunicja. Gniazdo zostało zepsute. Dobrze. W takim razie nie będzie powodować już żadnych problemów mi. Nie będą stworki przychodzić mnie atakować. Jak najbardziej na plus. W takim razie, skoro sprawy załatwione, wracam do bazy i czas ją budować jeszcze bardziej. Tak, z tego co sądzę, szczęście na linię mogę zobaczyć dokładnie. Tak. O, nawet nie produkuję części tego, co... Znaczy produkuję znacznie więcej niż zużywam, więc jeszcze mi to pasuje jak najbardziej. W razie dorzucę może te piece. Podajniki. O, widzę, te podajniki źle postawiłem. Nie, dobrze postawiłem. Czekają, aż miedź się zużyje. To nie schodzi za szybko. Dodatkowe laboratorium mogę zrobić na spokojnie. Gdzie to jest? To jest tutaj. Trochę tego. Trochę tego. Tutaj trochę układów. A zanim układy, trochę kabli. Tak, dokładnie. Ile tych układów potrzebuję? 10. W takim razie to powinno już starczyć. Czemu ja tutaj podajnika po prostu nie postawię? A nawet dwóch. To działa. To działa, super. 10, 2, dobra. Robi się kolejne laboratorium. Mając kolejne laboratorium, mogę wrzucić sobie, a powiedzmy tutaj. I niech się bada, co ma się badać. W tej chwili już tego konkretnego badania nie będę potrzebował właściwie, ale niech będzie. A nóż widelec się przyda. Dobrze, co robić dalej?
Wypadałoby właściwie powiększyć przepalarnię i zacząć robić więcej podstawowych przedmiotów, takie jak automatyczne podajniki. Tak więc może dorzucę tutaj dalej te żelazo i tą miedź. Miedź jest ujście tutaj, więc niech tak już będzie. Tutaj zrobię dodatkowe ujście z żelaza. I tak, żeby zrobić... Gdzie to jest? Tu mam automaty. Mało mam automatów. Zrobię to w ten sposób, więc wezmę sobie te automaty. Już ich aż tak bardzo prawdopodobnie potrzebować nie będę. Tak, z tego co wiem, jak to wygląda, to wystarczy, że tutaj dam 3. Tutaj dam 2. Teraz tak, tutaj, tutaj, tutaj idą kable. Tutaj, tutaj idzie to. A tutaj nie mam podajników. Gdzie są moje podajniki? Tu są moje podajniki. Tak więc ich zrobię, tylko prąd poprowadzę. No, z tym prądem to takie upierdliwość trochę. Dobrze, niech będzie tak. Tutaj mam podajniki. Dobrze. I tak, tutaj zamierzam robić kable. Czekaj, jak się kopiowało? Tak się kopiowało. A tutaj zamierzam robić układy elektroniczne. Z tym, że do układów elektronicznych dodatkowo potrzebuję jeszcze żelaza, żeby w ogóle mogły się robić. Tak więc poprowadzę je tutaj w ten sposób. I tak, zanim dam tutaj żelazo, najpierw chciałbym zrobić dwa takie długie podajniki. Od razu mi je wyjęło, jak miło. I teraz mogę robić układy elektroniczne, z tym, że najpierw muszę postawić te długie podajniki. O, i w ten sposób mam automatyczną produkcję układów elektronicznych, które także mi będą potrzebne. Tutaj wytnę trochę drewna. Niech będzie już wycięte. I jadę dalej. Mając już żelazo, to zawrócę tutaj. A niech będzie tutaj, nawet dalej.
Tutaj to wytnę. Tak, tutaj chciałbym mieć dwa odstępu, czyli to już może iść tutaj. Ok. I tunel, i tunel. O. W ten sposób, w ten piękny sposób mam jednocześnie zrobiłem w tym odcinku produkcję miedzi, produkcję zielonych układów elektronicznych, dorzuciłem dodatkowe centra badań, jak i załatwiłem gniazdo potworków, które byłoby upierdliwe na dłuższą metę. Więc myślę, że dość sporo w tym odcinku się stało. Więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału, oceny tego filmu, do skomentowania, co mógłbym poprawić, co jest ok. I byłoby tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.